Cześć, z tej strony Rafał. Dzisiaj otworzymy sobie 5 saszetek z 18 serią minifigurek kolekcjonerskich, numer katalogowy 71021. Zapraszam.
Way back home to you.
Moi drodzy, seria 71021 jest nowością na kwiecień 2018 roku. Jest to seria wydana na 40-lecie minifigurki LEGO. Zaczyna już się pojawiać w sklepach. Ja w zasadzie nie będę miał niespodzianki, bo wiem, co mam w tych minifigurkach. Powiem Wam brzydko, że pojechałem do kilku sklepów i wymacałem sobie. No i otwórzmy sobie teraz te saszetki. Zobaczycie, co będę w nich miał. Mam nadzieję, że nic tam nie przeciąłem. W pierwszej, słuchajcie, chciałem mieć albo panią Klocek, albo pana Klocka, więc zobaczymy, czy dobrze wymacałem, bo tutaj, jeżeli chodzi o tą minifigurkę, no to jedynie po tych włosach możemy ją poznać. Dziewczynka ma kucyk, a chłopczyk nie. No i jak widzicie, udało mi się wymacać tą dziewczynkę w stroju klocka. Swoją drogą dziwnie to zabrzmiało, no ale dobra. Słuchajcie, da się wpinać te klocki zarówno z przodu, jak i z tyłu, więc naprawdę bardzo fajna minifigurka, ale jej dokładniej przyglądniemy się, jak kiedyś będę robił przegląd tej 18 serii. Nie, pomarańczowa podstawka, uśmiech na twarzy. Figurka prezentuje się w ten sposób. No i słuchajcie, zobaczmy sobie na ulotkę. Jest mysz, klocki, klaun, facet w przebraniu rakiety, tutaj kolejne minifigurki, no i tutaj policjant, który występuje jeden na całe opakowanie zbiorcze. Z tyłu reklama Minifigures i Lego Life. No i te najtrudniejsze minifigurki pokazane, jak je złożyć, ale my otwórzmy sobie, słuchajcie, drugie opakowanie. A w tym opakowaniu, moi drodzy, chciałem mieć chłopca w przebraniu minifigurki.
No i mam chłopca w przebraniu minifigurki, tak jak Wam mówiłem. Jeżeli chcecie sobie wymacać w saszetkach tą minifigurkę, no to szukamy jej po włosach. Dziewczynka ma kucyk, a chłopiec tego kucyka nie ma. Więc bardzo łatwa do wymacania, a też ta figurka występuje bodajże w 5 sztukach na opakowanie zbiorcze. No i też saszetka jest bardzo gruba, więc łatwo możemy na nią się natknąć. Mamy tego chłopca w czerwonym przebraniu klocka, uśmiechnięty, w ręku trzyma plejta niebieskiego 1 na 1. Jest to tak jakby parka, jedna jest, dziewczynka jest w niebieskim przebraniu, a chłopczyk w czerwonym. Odstawmy sobie ich, słuchajcie, na bok. Niech oni tutaj stoją i obserwują, a my otwieramy kolejne opakowanie. Jak myślicie, co mam w następnym opakowaniu? Słuchajcie, ja w tym opakowaniu chciałem mieć policjanta i pewnie ten policjant tutaj jest. No i oczywiście, słuchajcie, mam naszego solenizanta, minifigurka, która została wydana w 78 roku w zestawie o numerze katalogowym 600. Tutaj on w ręku trzyma tą płytkę z tym zestawem, czyli ta płytka ma imitować ten zestaw. Przyglądnijmy się naszemu policjantowi. Standardowe malowanie minifigurek, uśmiech i oczka, biała policyjna czapeczka, w ręku trzyma nadrukowaną płytkę 1x2 z zestawem o numerze 600, czyli w tym on występował, jak również tutaj mieliśmy w zestawie wóz policyjny, białe guziki, na lewej piersi odznaka policyjna. Jeżeli chodzi o tył minifigurki, brak nadruku. No i słuchajcie, postawmy go na środku, jako że jest solenizantem tej zabawy, a my otworzymy sobie kolejną minifigurkę. I słuchajcie, w kolejnej minifigurce, jak myślicie, co będziemy mieć? Wyciągniemy ulotkę. Ulotkę oczywiście odkładam sobie na bok. No i słuchajcie, w kolejnej saszetce mam oczywiście kolejnego policjanta. I słuchajcie, ostatnia saszetka. Chyba już domyślacie się, co w niej będzie. Dokładnie jeszcze jeden policjant, który również trafia do kolekcji moich minifigurek.
I ta płytka. Policjanta, jeżeli szukacie w saszetkach, tak jak mówiłem, występuje jeden na całe opakowanie zbiorcze, ale jako jedyny ma właśnie tą płytkę 1 na 2, więc po niej go znajdujemy, a później potwierdzamy sobie jego białą czapeczką. Słuchajcie, 5 minifigurek, które kupiłem, prezentuje się w ten sposób na dzień dzisiejszy. To wszystko. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć.